Hej, hej, witajcie kochane panny, z tej strony Wróżka Roza, a dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. A kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb <clears throat> i cennikiem. Jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę, dostaniecie przekierowanie na kalendarz i w kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, <clears throat> to znaczy, że dzień jest zajęty i musicie przejść do kolejnej daty. E, godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuję, także jeżeli dzwonicie z innego kraju bądź innego kontynentu, musicie sobie ten czas przeliczyć. I moi drodzy, czasem zgłaszacie, że nie możecie się zapisać. Jest wyłączona wróżba cygańska. I jeżeli nie możecie się zapisać, to po prostu dlatego, że no, czasem z wyprzedzeniem jest zajęty na przykład tydzień <clears throat> czy dwa tygodnie. Musicie tak przesuwać dni, aż Wam te, te godziny nie wyskoczą, tak? Nie ma reguły. Nieraz jest tak, że są terminy zajęte na tydzień, dwa tygodnie y, z wyprzedzeniem, a nieraz jest wolny termin z, y, z dnia na dzień, tak? Więc tylko po, po prostu trzeba zobaczyć. No, ja nie umiem tego przewidzieć, kiedy Wy będziecie chcieli skorzystać z moich usług. Dobrze, ja serdecznie Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną. I oczywiście zachęcam do subskrypcji, bo to pozwala budować mój kanał, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, bo to yy, no po prostu yy, wpływa każda Wasza reakcja na yy, pozycjonowanie moich filmów. <clears throat> No i oczywiście yy, nie zapomnijcie wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach, także yy, no, ja się niezmiernie cieszę, że komentujecie, że lajkujecie. Yy, staram się odpowiadać na wszystkie komentarze, które mi naprawdę sprawiają ogromną radość. Dobra, już nie będę gadać, bo wiem, że tego nie lubicie. Zatem, moje kochane panny, patrzymy, co tutaj u Was w lipcu. Lipiec, finia, finanse, Panna, finanse na lipiec dwa tysiące dwudziesty trzeci. <clears throat> Kochani, jakiś nowy początek, coś rozpoczynacie, bo coś by, było, co was rozczarowało, lub nowy początek może was rozczarować. Karty mówią, żeby się nie poddawać. Być może to pracujecie w tej samej pracy, ale rozpoczynacie nowy projekt na nowych zasadach. No jest coś nowego, tak? Lub też może się pojawić nowa osoba. W każdym bądź razie <clears throat> tu trzeba coś przetransformować, tak? Niektóre osoby mogą być rozczarowane tym, że muszą przerwać karierę, ponieważ pojawia się dzidzia, tak? Czyli panie mogą zajść w ciążę tutaj, ale to niekoniecznie musi to, to oznaczać. Czasem jest takie no, bolesne zakończenie czegoś, by wejść w coś nowego. Także kochani, ale um, możecie na chwilę obecną zaobserwować, że to jest złe, że, że źle się dzieje, że to was boli, ale po jakimś czasie może być tak, że y, zabłyśniecie w świetle reflektorów i po prostu będziecie się czuli mega. E, Dwie monety również mogą mówić o dwóch źródłach dochodu, tak więc tutaj może być tak, że, że rozpoczniecie no, jakieś drugie źródło dochodu, tak? Więc tutaj też tak może być, że, że będzie więcej kasiory. No dobra, dociągamy karty i zobaczymy, co tutaj u panny. Panna, <clears throat> panna, finanse. No mamy kartę wisielca, która też może mówić o ciąży, ale też może mówić o tym, żeby <clears throat> że możecie przeżyć rozczarowanie z braku wiedzy, tak? I tutaj będzie trzeba się zatrzymać, pouczyć, skorzystać z jakiegoś szkolenia. Ym, trochę Wam jest żal wydać pieniądze na szkolenie, yy, ale słuchajcie, nie żałujcie, bo to pozwoli Wam spełniać Wasze marzenia, tak? Czyli tutaj zamykacie jakiś etap, wchodzicie w coś nowego. Słuchajcie, to może być na tej zasadzie, że zamykacie jakiś etap, zostawiacie coś, rozpoczynacie nowy projekt. Może to być też również ciąża. Karta świata też może mówić o ciąży. Ale może to być też zamykanie projektu, rozpoczynanie nowego, spełnianie marzeń. Może to być też wyjazd za granicę, niewykluczone, albo ktoś z zagranicy może przyjechać do Was. <clears throat> I tu możecie wejść po prostu w, w, w jakąś spółkę. No albo być pracownikiem też, tak? Ale po prostu tutaj szanse. No może to być związane z nauką języka również, niewykluczone, tak?
No wyjazd. Co tutaj mamy? Odpoczynek, chwila odpoczynku, no bo mogą być wakacje, tak? I łapiecie dech i po prostu bierzecie się za robotę, spełniacie swoje marzenia i sukces, cesarz, czyli tutaj może być awans, moi drodzy. Więc kochani, nie bójcie się tego i tak jak wcześniej wspomniałam, karta rydwanu, bo są dwa konie i mag, mag tutaj dyryguje tymi końmi. To może być właśnie też to, że będziecie wy dyrygować ludźmi lub też no, awansować lub mieć źródło dochodu z dwóch miejsc, tak? Więc tutaj nie należy się tego obawiać. Wiara w siebie i będzie wszystko ok. Idziemy, drogie panny, do przodu. Może tutaj będzie, no nie wiem, no coś, coś będziecie musieli się po prostu pouczyć, zatrzymać się, pouczyć. E, uczucia, miłość, przy, miłość, przyjaźnie e, dla panny. Miłość, uczucia, przyjaźnie dla panny. Panna w miesiącu lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Miłość, uczucia, przyjaźnie dla panny. I już patrzymy. Kochani, uważajcie na plotki albo też uważajcie na to, co mówicie, do kogo mówicie. No, ktoś może wam obrobić dupę i to będzie przysparzało wam ogromny ciężar, ale wy znacie swoją wartość. Jest królowa monet i tutaj jest też król mieczy, więc tutaj też może ktoś będzie wam przychylny, bo ten rycerz ucieka, tak? Czyli wy patrzycie w tą jego stronę, ale wy macie go olać, zostawić. E, bronić się, no będzie trzeba się bronić, ale słuchajcie, tutaj też e, <clears throat> e, powiem tak, mm, albo macie osobę trzecią e, w tajemnicy i bronicie się, by ją ujawnić, albo e, może tą osobę straciliście, straciłyście e, i um, ukrywacie uczucia, też tak może być. No albo spotykacie się potajemnie, tak? I tutaj, no prawdopodobnie niektóre osoby mogą mieć rodzinę, tak? Więc tutaj też jest, bo król i królowa monet to jest para małżeńska. Lub osoby, które razem mieszkały, jak przez jakiś czas dzieliły wspólne życie, tak? Wspólny dom, rodzinę, tworzyły rodzinę. I tak jak w, Tutaj widać, wy <clears throat> tak jakby nie chcecie, żeby to się wydało. Też tak może być, co niektóre osoby, pamiętajcie, bo to nie wszystkich dotyczy. A może być tak, że właśnie ukrywacie uczucia do kogoś, tak? Bronicie się przed tymi uczuciami, tak jakby oszukujecie samych siebie. Też tak może być. Próbujecie nawiązać e, rozmowę, ale no może nic z tego nie wychodzić. Albo ta osoba się przed wami broni, bo już może być tak, że za dużo kiedyś wcześniej powiedzieliście, powiedziałyście i to wam może ciążyć teraz, że teraz stwierdzacie po jakimś czas, czasie, <clears throat> że coś się skończyło, że nie zdążyłyście lub nie zdążyliście czegoś tej osobie powiedzieć i to wpłynęło na waszą relację, tak? Może też tak być. Być może do, koło tej osoby już jest ktoś inny, też tak może być. No ale dociągamy karty. Nie taki diabeł straszny. No tutaj jest chęć romansu, chęć nawiązania rozmów, by spełnić swoje marzenia, gorący romans, ale was tak jakby interesuje gorący romans lub, lub tą osobę, tak? Czyli tutaj nie ma na razie mowy o stałej relacji. Być może ta osoba jest w jakiejś relacji i ukrywa wasz romans, albo jest tak, że um, no nie jest też gotowa, tak? Tutaj jest łapanie równowagi. Też trzeba jakby zejść, no wasze marzenia tak jakby się na, na dzień dzisiejszy skończyły i teraz jest to łapanie równowagi. No, <clears throat> teraz byście chcieli podarować kielich tej osobie, tak? Ale trochę może być za późno. Lub też ta osoba, niewykluczone, że nadal was darzy uczuciem, ale ona już o tym nie mówi, wygasiła po prostu swoje emocje. I co tutaj mamy w tle? <clears throat> No właśnie, słuchajcie, ale tu też może być para małżeńska. E, nie wiem, co z tego będzie. To już chyba trzeba będzie zdać się na los. Na, albo wy marzycie po prostu, nie możecie spać. Często myślicie o tej osobie. Jesteście gotowi na każdy ruch tej osoby, by się do tej osoby zbliżyć. Marzycie o miłości z tą osobą. No, coś jest na rzeczy, moi drodzy. E, więc um, no, chcielibyście naprawić swój błąd, co po niektóre osoby. <clears throat> Drugą historię to, to, to jest taka, że tu może się pojawić nowa osoba. Po prostu możecie mieć też konkurencję lub jest już konkurencja i ta, ta osoba po prostu z tą Osobom pasuje jako para, tak? Czyli oni tworzą parę i was to wkurwia. No po prostu. No słuchajcie, pamiętajcie, że to nie jest na wieki, to nie jest przekaz dla wszystkich, karty to nie wyrocznia. No miesiąc trzeba przeczekać. Dla, dla Was na chwilę obecną jest łapanie tej równowagi i tego balansu. Być może ktoś pojawi się na horyzoncie, gdzie będziecie mogli spełniać swoje marzenia. No dobrze, zobaczymy, drogie panienki, co tutaj będzie dalej. Już patrzymy, co tu będzie dalej, jeśli chodzi o uczucia, miłość. Nie uczucia, miłość, tylko co nam pokażą karty Lenormand. Widzicie, gubię się już za dużo tych horoskopów. Karty Lenormand dla panny na lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Już patrzymy. No, historia się powtarza, czyli tutaj jest chęć nawiązania rozmów. Może też będziecie składać gdzieś jakieś papiery, nie wiem. Może chodzi o jakąś komisję lekarską, może gdzieś wyjazd do sanatorium, może wyjazd na wczasy, będziecie rozmawiać. Zastanawiacie się, jesteście w takim kociołku, wiecie, musicie zacząć myśleć pozytywnie. Te chmury trzeba rozgonić. No i słuchajcie, są myszy. W tym przypadku dobrze, że są te myszy, bo zżerają te cholerne chmury. Więc yy, koniec stresu, bo być może sami się napędzacie tutaj, tak? I to trzeba po prostu wyeliminować. Co mamy w tle? Żeby zająć się pracą. Praca Wam sprawia ogromną przyjemność, ogromną radość, daje Wam pieniądze i tutaj jest no mężczyzna, może to być też kobieta, słuchajcie, um, no Wam przeznaczona, tak, czyli może być do grobowej dechy, jak to się mówi, e, więc e, też, e, też tu takie jest to mm, przeznaczenie wasze, że w końcu się pojawi ta osoba, albo jeżeli o tej osobie myślicie, no to <clears throat> ją często wspominacie, to może warto zacząć myśleć pozytywnie, tak, żeby te chmury zżarły, te, te myszy zżarły te chmury i pojawi się ten optymizm i ta wiara w to wszystko. Być może Was łączyć wspólna praca albo spotkać się możecie poprzez pracę, też tak może być. Więc tutaj no, takie energie się pokazują. No moi drodzy, no trzeba coś zmienić, tak? Zmienić myślenie, pomedytować, yy, zacząć marzyć, kreować swoje życie w pozytywnym wydźwięku, tak? Więc tutaj yy, taka historia się przedstawia. No i cóż tu mamy, jeśli chodzi o karty rady? Już patrzymy.
Karta rady. Ukaż swoje wewnętrzne światło. No, czyli to światełko, tą wiarę w siebie, tą wiarę we wszystko, że się ułoży, no to wszystko wypływa od Was, tak? Czyli tutaj y, to jest istotne, to jest bardzo istotne. I druga karta rady, upływ czasu. Tak zaplanuj czas, abyś miał chwilę tylko dla siebie. Zasługujesz na własne życie. Moi drodzy, też właśnie o to chodzi, że no jeżeli faktycznie kogoś kocho-, ko-, kochacie, darzycie uczuciem, nie czekajcie, bo wam się może wydawać, że jesteście silni, że, że na wszystko przyjdzie czas, a to nie jest prawdą, bo po prostu życie nam ucieka przez palce, ucieka bardzo szybko, ten czas bardzo szybko mija i w pewnym momencie możemy sobie zdać z pewnych rzeczy sprawę, ale może być już troszeczkę za późno, więc jeżeli chcecie i dążycie do szczęścia, chcecie tą osobę mieć przy sobie, oczywiście nie na siłę, no to spróbujcie zawalczyć po prostu, tak? I um, uwierzcie w, w to swoje wewnętrzne światełko yy, i tą swoją miłość, bo być może też nie dostaliście, nie dostałyście miłości od rodzica yy, i tak jakby może być tak, że wy po prostu nie wierzycie w miłość. I, i trzeba uwierzyć, po prostu trzeba uwierzyć w tą miłość, mieć wiarę w, w to, że te wasze marzenia mogą się spełnić, czego Wam serdecznie życzę. Moi drodzy, to by było na tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam spełnienia marzeń, dużo miłości, dużo pieniędzy. Jeżeli wybieracie się na urlop, udanych, udanego wypoczynku, dużo zdrówka i wszystkiego tego, co sobie życzycie, spełnionej miłości. Ja Wam wysyłam moc pozytywnej energii, ściskam Was cieplutko, przypominam o, e, przypominam o e, aktywności na moim kanale, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie wcisnąć dzwoneczka. No i co? Do następnego razu. Buziole. Pa, pa!